Podchodzę do nagrania tego odcinka już po raz drugi, ponieważ poprzednio mi się ten odcinek nie nagrał. A no niestety po prostu mi się nie nagrał odcinek, więc nagrywam drugi raz. Siemanko, ja jestem PlayandTuto, a to jest kolejny odcinek, a raczej pierwszy odcinek z prezentacji modyfikacji.
Gotta catch 'em all.
Z racji tego, że w końcu udało mi się odpalić Minecrafta 1.15, żeby mi nie wkraszował. Zaprezentuję wam właśnie tak, będziemy teraz nagrywali przeglądy od wersji 1.15 do oczywiście no, 1.12, 1.15. Ciekawe po prostu mody będziemy nagrywać. Nagrywam w inny sposób. Mam aktualnie nie na F11, ponieważ na F11 nie widzę podglądu, czy mi się nagrywa. Spróbuję teraz w tym stylu nagrać, kiedyś MH też nagrywał, więc w ten sposób. Dobra, koniec pieprzenia, zaczynamy nasz grać. Znaczy prezentować modyfikację. Pierwszym mobem, jaki jest w tej modyfikacji, jest to kaczka, która wydaje ten dźwięk. Jest to oczywiście mob taki, że jak go uderzymy, to może nas zaatakować. Może, ale nie musi. No właśnie. O tym mówiłem, że najpierw zacznie panikować, a potem zacznie nas gonić. <laughs> Kaczka, odwal się! Odwal się, kaczka! Kaczka! Wydają bardzo krótki dźwięk, jak zginie. Kurna, jeszcze się zatrułem. Świetnie. Świetnie, zatrułem się. Brawo, ja. Dobra. Kolejnym mobem, jaki jest w naszej modyfikacji, jest Villager XD, który jest takim symbolem zajebistości. <laughs> No, jest on mobem agresywnym. Nie was nie zmyli to, że po prostu jest takie nie. Nie, on chce was kuźwa zatłuc. On was chce kuźwa zatłuc. A najgorsze jest to, że on sam potrafi się... Nie tylko sam potrafi nas zaatakować. No, często się zdarza, że... Mi się bardzo często zdarza uniknąć tego ataku, ale może atakując go, oczywiście może zrobić swój super atak.
O właśnie, o tym mówiłem. Właśnie taka ilość zombiaków i ona potrafi wam naprawdę duże problemy wam sprawić. Dobra. Problem jest go, jak spotkacie w nocy, bo wtedy jak on wyrzuci ten super atak, to razem wam lepiej uciekać. Chociaż nie jest to łatwe, ponieważ wiecie, jak jest dosyć szybki. Kolejną postacią, jakiej jest, jest to bardzo creepy postać. Jest to oczywiście Spider, który ma 8 oczu. No i generalnie nasz Spider respi się tylko w Netherze. Kolejną postacią jest oczywiście nasz Dark Fish i on się respi też w Netherze. Dobra. Więc przejdźmy do nowej broni. Pierwszą bronią, jaką jest, to jest broń taką nożyk. Zadaje on małą rzecz, ale jest fajna, jeśli robicie na przykład taką mapę albo gracie z kolegami. No i wasz kolega zamyka w więzieniu, zabiera wam itemki. No i jakimś cudem zdobywacie stick i iron ingot, wtedy sobie takie coś craftujecie. I przyłączę sobie na survival i przecinacie sobie kraty i to bardzo szybko się przecina. Więc potraficie na przykład tutaj uciec i wydaje, bardzo fajny efekt dodaje, że aż tak szybko to przecina kraty. Dobra. Dzień niech się stanie. Już nie było deszczu. Dobra. No i teraz kolejną bronią, jaką jest w tej modyfikacji, są katany, które możemy skraftować z drewna, kamienia, złota, żelaza, diamentów, emeraldów, endów i ona ma moc, ale na razie jej nie będę pokazywał. No i oczywiście Dark Katana, która według mnie jest najlepszym tutaj kataną, jaka jest. Co ona robi? Weźmy sobie na przykład żelazną, żeby nie zabić na przykład moba od razu. No i generalnie ona zadaje 4, znaczy 5, miecz zadaje 6. Potrafi on bardzo szybko, można bardzo szybko nim zadawać obrażenia, tak jak było to w Alfie kiedyś. Tak szybko można było w Alfie zadawać obrażenia. Ja miał HP, ten koń. A już bardzo... Dobra. Kolejną bronią jest Lightning Sword, który ma okropne obroty. Jest to odpowiednik cooldowna, dlatego że on jest dosyć OP bronią. Przetestujmy sobie na koniu, bo koń ma taki na przykład koń ma 19. Ale O, i jak mogliście zauważyć, zmienił się z pigmena świnia, która była obok, ponieważ uderzył w nim piorun. Jak się uderzy w moba oczywiście tylko. Nie taki piorun. Ej, to potrafi nieźle wystraszyć. Dobra. Dobra. Kolejnym przedmiotem jest generalnie nasz Creative Sword i Creative Sword jest takim dla adminów dosyć, jego można tylko zdobyć na Creative, nie da się go skraftować. Jego mechaniką jest po prostu wszystko, że zabija wszystkie moby na hita. Ma 30 ataku, czyli potrafi zadawać bardzo szybko atak. Na przykład weźmy sobie tutaj Zombie Horse. No i widzicie, jak jesteście adminem, to możecie powkurzać trochę graczy. <laughs> Dobra. No i teraz kolejne przechodzimy w końcu do naszych surowców. Więc pierwszym surowcem jest oczywiście Survival. <laughs> Survival, ja pierniczę. Włączmy sobie Saturation Effects. Dobra, give. Give me saturation. Dobra. Nie, nie, nie. Ma być tutaj w sekundach teraz. Sekundy na przykład. No, zamknij mordę. O, i w ogóle ikonka w końcu saturacji została dodana w grze. Dobra, zamknij mordę. Typie, zamknij mordę, portal. Portal, zamknij mordę. Spadaj. Już nie będzie działać. Kurna, coś mi się glitchuje i w ogóle glitchuje mi się czasem interfejs. Ale okej. No, więc pierwszymi blokami jest generalnie White Stone, który możemy spotkać w Nowym Miarze. No i oczywiście White Grass. I według mnie to jest bardzo ciekawy materiał. Fajny do budowy, dosyć. Na przykład, no, taka szarość fajna. Jak wy chcecie to wykorzystać, nie wiem. To już jest wasza sprawa. Na przykład tutaj możecie zrobić na przykład taką drogę. Kaczka, zamknij mordę. No i w końcu nasze rudy. Generalnie tak. Pierwszą naszą rudą jest copper ore i ją się przepala. Przepala się i dropi ona copper ingot. Czyli copper sam. Tu jest napisane copper. Możemy z nich craftować narzędzia oraz zbroje. No i oczywiście możemy połączyć też również z cyną, czyli to jest miedź cyna, i przepalić to, żeby stworzyć brąz, ale do brązu przejdziemy za chwilę. Kolejną rudą jest oczywiście tin, która jest cyną. Możemy z niej skraftować Narzędzia oraz zbroje. No i tutaj tak wygląda, się to prezentuje. No i tak, już materiałem kolejnym jest brąz, który otrzymujemy poprzez przepalenie tin and copper, który pozyskujemy w ten sposób. Sam brąz pozyskujemy w ten oto sposób. Przepalamy po prostu. Możemy też blasting po prostu w piecu hutniczym przepalić to. No i generalnie mamy dosyć zarąbisty hełmy, są zarąbiste. Dosyć. W tym modzie są fajne hełmy, bo mają takie o fajne po bokach. Według mnie jest to genialny efekt. To daje. Dobra. Wypieprzamy. I kolejnym rudą jest nasz kristal. Kristal nie musimy przepalać, wykupujemy od razu i wypada z nich 3 kryształy, do których możemy użyć do skraftowania bloku. I oczywiście narzędzi, z którym możemy najpierw stworzyć Crystal Sword, który bardzo szybko wam się zniszczy, ale żeby wam się szybko nie zniszczył, możecie sobie stworzyć Improved, który uzyskujemy z Crystal Sworda, Magic Sticka i jeszcze innego krystala. Oczywiście materiały macie tutaj w ten sposób. One się stakują do 8. No i oczywiście możemy też stworzyć hełm. I hełm się trochę inaczej. A żeby pozyskać Magic Sticka, to używamy redstone'a, patyka i różowego barwnika. Kolejną rzeczą jest Super Coal. Jest to taki wzmocniony węgiel, który potrafi przepalić znacznie więcej niż węgiel. Potrafi on przepalić aż 16 przedmiotów naraz. Czyli jest to 2 razy węgiel. No i oczywiście możemy użyć do craftingu bloków, które według mnie wyglądają zarąbiście. Czerwone, takie fajne, zarąbiste, czerwone. No i oczywiście ostatni Black Helmet. Oczywiście super węgiel generuje się tylko w Nowym Świecie. No i tak samo generuje się black, po prostu black. No i on wygląda w ten sposób. Jego się wykupuje. No i możemy użyć do stworzenia zbroi, narzędzi, katany oraz bloku. No i teraz tak. Tu już wam pokazywałem. Jeszcze jest kilka rzeczy, które możemy użyć, skraftować. Możemy skraftować rzeczy z emeraldów w końcu. Oczywiście możecie w każdej chwili go ich zenchantować.
Nie pamiętam, czy w tym modzie dodawałem jakieś enchanty. Nie, nie dodawałem. No i oczywiście jeszcze jedną jest tutaj nasz kochany endowa zbroja, która nie ma efektu, ale już same narzędzia mają efekt, o którym wam mówiłem, i jest to efekt teleportacji. Każdy z tych narzędzi ma teleportację. Można to użyć do kilku rzeczy, na przykład żeby sobie trochę zamortyzować upadek. O fuck, teraz mi to nie wyszło. A nie, bo to hoi nie ma. Hoi nie ma. Kikas ma na przykład, bo hoi nie ma, bo wtedy jak naciśniemy na dirta, to... O właśnie, o to mi chodziło. No, możemy sobie zamortyzować upadek. Możemy sobie na przykład teleportować się na jakąś odległość, jeśli jesteśmy w zagrożeniu. No i oczywiście jak na przykład spadniemy do dziury, możemy kliknąć na blok i się wyciągnąć z powrotem. Fajna sprawa dosyć. No i jeszcze jest jeszcze jeden blok baler. Jego nie używajcie, nie używajcie, bo on jest zbagowany. On jest zbagowany. Próbowałem go naprawić, ale nic. Nic po prostu. Nic, próbowałem wszystko zrobić, ale się nie da. Nie działa po prostu ten blok. Oczywiście prawie wszystkiego próbowałem, bo pewnie jakiś sposób jest na to, żeby nie znikało. Nie chciałem survivalu wbić, tylko chciałem creative'a. Dobra. No i teraz tak. Są też również nowe rzeczy. O, i jeszcze jedna rzecz. Tego właśnie wam nie pokazywałem, tego moba, bo zapomniałem, to w ogóle jest. Jest to creeper. Jest to taki, który respi się tylko w endzie. I to jest taki po prostu endowy wkurzacz. No. Dobra. Jeszcze jedna rzecz jest oczywiście kolejna rzecz, czyli jest bug. I bug już tym razem działa. No możemy sobie wziąć na przykład Turtle Egg, włożyć, przejść sobie kawałeczek, wyciągnąć i mamy nadal nasz Turtle Egg. Dobra. No i oczywiście mamy jeszcze jedną rzecz, czyli jabłko, które zielone, które jest u mnie zbagowane. No i kraftujemy go w to sposób. Jest to zielone jabłko. I kiedy go zjemy, dostajemy tego te efekty, takie oto efekty, oprócz saturation, bo saturation to już sam wpisałem.
Dobra, wybierzmy się w końcu do naszego nowego wymiaru. Moi drodzy, żeby dostać się do nowego wymiaru, klikamy tutaj. No i generalnie już do naszego wymiaru to możemy się tepnąć. No i to oczywiście do obramówki używamy smooth kwarca, czyli tego wypłaszczonego. No i oczywiście wbijamy do naszego świata. Ja już tutaj byłem. No i tak oto wygląda świat nasz. Generują się oto takie oto rzeczy. Na przykład smooth grass. Nie wiem, czy się tu cave'y w tym świecie generują, bo nie jestem pewien tego. Już sprawdzam. Może spectator. Nie, generują się cave'y. No i tutaj na przykład możemy tego właśnie oto te węgiel spotkać. I oczywiście niżej możemy spotkać nasz black, tylko że on jest wciul rzadki jak diamenty. Ale to pewnie... O właśnie, o tym właśnie mówiłem. Można tu znaleźć właśnie ten Dark Ore w tym świecie. Dobra. Ja już pozwólcie, że się zabiję. Kill. Respawn. No i generalnie znajdujemy się już na naszym świecie. No i generalnie w tej postaci się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej przeglądów modów. To, moi drodzy, tego. Ja oczywiście mam mody już zainstalowane odpowiednie narzędzia, czyli Damage Indicator, jej, który służy nam do pokazywania craftingu. No i oczywiście Optifine, który nie wiadomo co robi, więc napiszcie koniecznie, jakiego moda chcecie w kolejnym odcinku zobaczyć. Narka, cześć!